Dzień dobry, moi drodzy, to ja, niech to szlak, a to jest odcinek serii KrólGór, czyli serii, w której wspólnie zdobywamy koronę gór Polski. Znajduje się na przełęczy Kamień Rubersz. Sami sobie przeczytajcie. Jest to kamień, który leży w Górach Orlickich. I będziemy zdobywać dzisiaj Orlicę, najwyższy szczyt, tysiąc siedemdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Ciekawostka, ten szczyt nie leży już na terenie Polski, a leży na terenach Czech. Na ten szczyt będziemy wchodzić zielonym szlakiem. Tutaj szlakowskaz pokazuje godzinę, mapa turystyczna pokazuje czterdzieści pięć minut. Pokonamy dwa kilometry i sto pięćdziesiąt siedem metrów przewyższenia. Więc nie jest to jakaś trudna droga. Na samym szczycie czeka na nas niespodzianka w postaci wieży widokowej. <laughs> A kim był pan Ruben? I dlaczego doczekał się własnego kamienia tutaj na przełęczy? Są nazwy też miejsca. Był to pionier turystyki w Górach Orlickich, budowniczy schroniska i wieży widokowej na szczycie Orlicy, który zostawił pierwsze ślady nart w Zieleńcu. Taki jegomość, patrzcie. Nie wiem, czy widzicie, ale jakieś pewne podobieństwo można tutaj dostrzec. Może kiedyś ja też doczekam się jakiegoś kamienia. No dobrze, moi drodzy, jak z tego, co tu widzę, to, to w to miejsce można dojechać autobusem, ale ten autobus chyba jeździ z Czech. W każdym razie numer dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Myślę, że nie ma co przedłużać. Słońce wychodzi za chmur, więc ruszajmy na szczyt. Ruszamy z, z przełęczy Kamień pana R. E, tutaj, moi drodzy, znajduje się niewielki parking, na którym możecie zostawić, e, myślę, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć do sześciu samochodów, e, więc warto przyjechać tutaj wcześniej rano. A po drugiej stronie ulicy znajduje się przystanek Alaska. Z baneru na balkonie e, można wywnioskować, że mają smaczne jedzenie oraz chyba noclegi. Jakby ktoś z Was chciał tutaj przenocować, szukałby miejsca, z którego mógłby wcześniej rano wyruszyć na szczyt Orlicy, aczkolwiek wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby. Na szczyt Orlicy prowadzi, z tego co mi się wydaje, bardzo wygodna, szeroka droga, którą powędrujemy teraz wspólnie razem. Zapraszam Was na wycieczkę.
Naciągnęły takie ciemne chmury i coś zaczyna kapać. Pamiętajcie, żeby wybierając się w góry zawsze sprawdzić prognozę pogody i zabrać ze sobą odpowiedni ekwipunek, który Was zabezpieczy przed deszczem. Ja sprawdzałem, co prawda, pogodę tutaj na Orlicę. Ma raczej nie padać, a jeśli będzie padało, to chyba właśnie taki delikatny deszczyk. Dlatego też e, wybrałem się w góry, bo wiem, że taki deszczyk to właściwie nie deszczyk. I spokojnie można wędrować, a nawet bym powiedział, że w taką pogodę wędruje się dużo lepiej niż jak ostatnio w trzydziestostopniowych upałach. Musicie wiedzieć, że pasmo Gór Orlickich to jest najwyższe pasmo w Sudetach Środkowych i ma około pięćdziesiąt kilometrów. Stąd bardzo ładnie je widać, ale musicie wiedzieć też, że w dużej mierze one leżą po stronie czeskiej, po stronie polskiej to tylko w okolicy Dusznik-Zdrój i Zieleńca. Swoją drogą, jeśli macie trochę więcej czasu, to warto Duszniki-Zdrój odwiedzić, ponieważ jest to uzdrowic- uzdrowicielska miejscowość. Siedzi tam taki szaman i dotyka głowy i możecie powstać. Ale nie, tak naprawdę tam są źródełka z, pewnie z pitną wodą i to miasteczko wygląda uroczo. Niestety, całe te pasmo jest porośnięte jodłami oraz tam w niektórych partiach można znaleźć e, buczynę, taką, taką, która była tutaj zawsze, od zawsze rosła. No i las sięga po sam wierzchołek góry, więc nie liczcie na zbyt wiele miejsc, w których będzie się rozpościerał taki piękny widok. Taka ciekawostka, na szlak Orlicy prowadzą właściwie dwa kolory szlaków, czerwony i zielony, ale tylko zielony znajduje się po stronie polskiej i prowadzi on właśnie od Dusznik-Zdrój do Zieleńca, a Orlica mniej więcej wypada w połowie tego szlaku. Pozostałe szlaki leżą po stronie czeskiej, zresztą jak sam szczyt Orlicy, ale pomimo tego jest ona zaliczana do korony Gór Polski. I musicie wiedzieć, że to nie jest najwyższy szczyt w Górach Orlickich. Jest jeszcze jeden wyższy, ale o tym powiem Wam później.
No i wreszcie docieramy na rozstaje dróg pod Orlicą, która znajduje się na wysokości tysiąca pięćdziesięciu ośmiu metrów nad poziomem morza. I tutaj znajduje się również granica polsko-czeska. Ja znajduję się po stronie polskiej, a moja dłoń już po stronie czeskiej. Tam kiedyś na słupie widniała tablica informacyjna, że jest to przejście graniczne, że granica państwa. W tej chwili tablicy już nie ma. Ale za moimi plecami znajduje się też szlakowskaz, który mówi, że zielony szlak to jest szlak grzbietowy dookoła ziemi kłodzkiej i kierunek trójmorski wierch to osiemnaście godzin. Z tego wnioskuję, że jeśli ktoś miałby troszeczkę więcej czasu i chciałby spędzić e, fajną przygodę tutaj na terenie ziemi kłodzkiej, to może właśnie wyruszyć szlakiem zielonym. A tutaj za moimi plecami znajduje się podejście na szczyt Orlicy. Zostało nam jeszcze jakieś dwieście metrów, ale chciałbym wam pokazać jeszcze tutaj szlakowskaz, który był odrobinę wcześniej, na którym znajduje się mapa poglądowa i może wam pokażę, gdzie się znajdujemy i skąd ruszyliśmy. Tutaj jest kamień Ruber pana, pana R, a tutaj jest Orlica. Nie wiem, czy ta <laughs> zielony esek floresek, e, przepraszam, żółty, to jest szlak, którym szliśmy, ale Orlica znajduje się tutaj. Ta czerwona kreska to jest granica. I jak na tej mapie poglądowej wyraźnie widać, znajduje się ona na terenie Czech. Ale musicie wiedzieć, że w Górach Orlickich najwyższym szczytem to nie jest Orlica, e, która ma tysiąc osiemdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza, tylko Deszna, która ma tysiąc sto piętnaście metrów nad poziomem morza. I jak możecie się zorientować, jest dużo, dużo wyższa, tylko że leży po czeskiej stronie, dużo dalej niż Orlica od polskiej granicy.
Za moimi plecami znajduje się wieża widokowa, którą oddano do użytku w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ma ona wysokość dwudziestu pięciu i pół metra wysokości, ale po sam czubek dachu. A najwyższy taras, bo są trzy, najwyższy taras leży na osiemnastu i pół metrach wysokości. Z wierzchołka tej wieży przy dobrej pogodzie widać nawet Karkonosze i Śnieżkę. Ale musicie wiedzieć, że wieża nie leży na szczycie Orlicy, ponieważ szczyt Orlicy znajduje się jeszcze parę metrów dalej po stronie czeskiej. Najpierw wejdziemy na szczyt, a później udamy się na wierzchołek Orlicy. Gdy wejdziecie na pierwszą platformę wieży, z góry ujrzycie fundamenty gospody, ponieważ nasz bohater dzisiejszego odcinka, e, drugoplanowy, czyli Heinrich, <laughs> ten co miał swój kamień, on poświęcił całe prawie swoje życie, żeby e, promować tą kul-, e, turystykę w tych górach i tutaj na szczycie zbudował drewnianą wieżę, która miała chyba pie-, szesnaście metrów wysokości. Mogę prze-, coś tam przekłamać, ale była trochę niższa niż ta, a później tam w dole postawił gospodę. Teraz po gospodzie zostały tylko ruiny, po wieży nie ma śladu, a na jej miejscu wyrosła ta piękna wieża, na którą teraz zdobędziemy. Dzisiaj nie będzie widać na pewno Śnieżki, ponieważ są chmury. Dzisiaj ze szczytu aż tak dużo nie widać. Tam gdzieś w oddali jest, e, Wielka Sowa, Szczeliniec i czarne chmury. Tam jest, tam jest Śnieżnik, który należy również do Korony Gór Polski, a tam w oddali z wieżyczką Trójmorski Wierch. A tutaj nadchodzi armia orków. Dobra, chyba trzeba będzie zaraz uciekać. Moi drodzy, jak widać, wieża widokowa jest naprawdę dobrze wyposażona. Znajdują się tutaj lunety, ale chyba trzeba coś tu... A nie, można za darmo oglądać. Tam na wprost nas, w prostej linii sześćdziesiąt kilometrów znajduje się Śnieżka, królowa, królowa e, Sudetów. Niestety przy takim zachmurzeniu niewiele widać, ale za to widać Szczeliniec Wielki, który jest tam.
a które będziemy zdobywać jutro. Więc schodzimy w dół, żeby uniknąć korka na wieży i ruszamy na szczyt Orlicy. No i kolejny szczyt w Koronie Gór Polski zdobyty. Tym razem jest to Orlica. tysiąc osiemdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Chyba was oszukiwałem o jeden metr. Za moimi plecami znajduje się jeszcze taki e, marmurowy cokół, na którym e, są jakieś tam napisy. Z tego co tu widzę, to chyba w tysiąc siedemset siedemdziesiątym dziewiątym roku wgramolił się tutaj na szczyt Orlicy cesarz, cesarz jakiś tam Józef drugi. Ciekawostka, po drugiej stronie jest yy, osoba, którą na pewno kojarzycie. Zobaczcie sami. Jestem zaskoczony, że Fryderyk Chopin w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku też tu wszedł. Przecież wszyscy wiemy, że chorował na e, suchości, <clears throat> czy tam jakieś tam choroby płuc i kaszlał krwią, więc było to na pewno dla niego niezłe wyzwanie. A tutaj, czyżby to była trzecia postać e, historyczna, która zdobyła ten szczyt? W tysiąc osiemset wszedł tu, wszedł tutaj szósty prezydent U S A, Johnson Quincy Adams, czy jakoś tak. No i tutaj nie wiem czemu zrobili tylko takie trzy ścianki, powinna być czwarta, dla niech to szlaka. Ale co tam? Ja umieściłem swoją karteczkę tutaj, żebyście wiedzieli, że tu, że tu byłem. Po wejściu na szczyt Orlicy, moi drodzy, zeskanujcie ten znaczek, a wyświetli się dla Was film, który specjalnie z myślą o zdobywcach Korony Gór Polski przygotowałem. To byłoby na tyle w tym odcinku. Krótki, ale mam nadzieję, że interesujący. Jeśli Wam się podobał ten odcinek, dajcie łapkę w górę, komentarz, a ja znikam, by pojawić się razem z Wami na kolejnym szczycie Korony Gór Polski. Niech to szlak!